Na tym filmiku pokażę Wam, jak wyglądają szynoprzewody magnetyczne Nowodvorski Ultra Thin. Dowiecie się, jakie są elementy, jakie mają parametry i jak je podłączyć. Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat. To jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat kropka p l, a także stacjonarnie w Poznaniu. Jeżeli interesują Was szynoprzewody, to dobrze trafiliście. Na naszym kanale YouTube bardzo dużo na ten temat możecie się dowiedzieć, bo tutaj prezentuję informacje o różnych markach, pokazuję, jak podłączyć produkty, co może do siebie pasować i tak dalej. Więc jeżeli to są informacje, których szukacie, to zasubskrybujcie nasz kanał. Jeżeli chcecie zobaczyć te szyny z Nowodworskiego na żywo, wpadajcie do naszego sklepu w Poznaniu. No więc szynoprzewody magnetyczne Nowodvorski Ultra Thin dostępne są w długości szyny metrowej i dwumetrowej. Tutaj mam odcinek dwumetrowy. Zobaczcie, tak to wygląda. Szyna jest bardzo cienka, stąd ta nazwa. I ona przychodzi w zestawie z maskownicą. Ta maskownica jest matowa. Ona jest włożona tutaj w szynę w ten sposób. Montujecie to do sufitu w taki sposób, że przez te otworki przekręcacie po prostu wkręty, które wkręcacie do kołków rozporowych. To sobie możecie zamontować na suficie, na ścianie, albo nawet gdzieś na szafce, albo na suficie z karton gipsu też możecie to zamontować i później przykrywacie to maskownicą. Żeby zamontować reflektorki, to maskownicę musicie wyciągnąć i montujecie sobie różnego rodzaju lampy na tej szynie i później te obszary pomiędzy lampami zaślepiacie sobie maskownicą. Szynę możecie ciąć za pomocą ukośnicy albo za pomocą szlifierki kątowej. Najlepiej ciąć to za pomocą ukośnicy, natomiast maskownicę możecie ciąć po prostu nożykiem, bo jest wykonana z plastiku. Do szyny macie specjalne łączniki, które umożliwiają rozbudowę tego systemu, przechodzenie na przykład z sufitu na ścianę. Macie taki łącznik kątowy, akurat go tutaj nie mam. Macie też łącznik prosty, taki jak ten. Wpinacie pół tego łącznika w jedną szynę. Zaraz to sobie spróbujemy zmontować. Czy wsuwacie może?
O, patrzcie. No i tutaj idzie druga szyna. Jeżeli by był to łącznik sufit, ściana, no to poszłoby po prostu w tą stronę. Może być łącznik kąt prosty dziewięćdziesiąt stopni, więc pójdzie jeszcze tutaj. I na takiej samej zasadzie działają końcówki zasilającej zaślepki, ponieważ w miejscu, gdzie nie macie już jakby dalej puszczonej szyny, no to wtykacie sobie taką plastikową zaślepkę, żeby to zakończyć. O, zobaczcie, tak to wygląda. Ona nawet ma miejsce na to, żeby ją też dokręcić do sufitu. Natomiast jeżeli w tym miejscu chcecie mieć podłączone zasilanie, no to musicie mieć taką końcówkę zasilającą. Zobaczcie, tutaj z niej z tyłu wychodzą dwa przewody. Ją sobie chyba wpinamy. Zaraz zobaczymy. Pierwszy kontakt mój z tym systemem. Też wsuwamy, patrzcie. Wsuwam ją sobie w ten sposób do szyny. I tutaj mam wyprowadzone przewody i te przewody przeznaczone są do zamont-, do podłączenia do zasilacza zewnętrznego. Zaraz pokażę Wam, jak go podłączyć. Taki zasilacz musicie gdzieś ukryć. Można to zrobić w szafce, można to zrobić pod sufitem, można to zrobić na strychu, jeżeli macie za, jakby za sufitem jeszcze kolejne piętro. Jeżeli te kabelki są dla Was za krótkie, to możecie poprosić elektryka, żeby przedłużył, nie będzie z tym żadnego problemu. Kolejna opcja to jest kupienie zasilacza montowanego w rozdzielnicy na szynie D I N, więc możecie też taki zasilacz zewnętrzny kupić. Albo ostatnia opcja, jeżeli nie macie gdzie takiego zasilacza ukryć, to wybierzcie sobie zasilacz montowany na szynie. Zobaczcie, on wygląda w ten sposób. Wydaje mi się, że on ma tu chyba około czterdzieści centymetrów, więc jest dosyć długi. Z tego co kojarzę, mamy dwie moce tego zasilacza. Tutaj mam stuwatowy, wydaje mi się, że jest jeszcze dwustuwatowy. Sprawdźcie na naszej stronie pod adresem lampomat kropka p l ukośnik ultra thin albo w linku w opisie, tam będziecie mieli link do strony, gdzie są wszystkie elementy z tego systemu. Do tego zasilacza, zobaczcie, w tym miejscu doprowadzacie kable z zasilaniem dwieście trzydzieści i ten zasilacz w dowolnym miejscu sobie wpinacie do szyny. On ma tutaj dwa takie guziczki i w momencie, kiedy on już jest na szynie, to wystarczy, że podłączycie do niej lampy i on będzie działał, więc weźcie pod uwagę to, że nie musicie mieć kabla wyprowadzonego na końcu szyny. Oczywiście możecie mieć i wtedy to będzie wyglądało, o, na przykład, nie wiem, w ten sposób. Tu przez szynę sobie przeciągniecie. Gdybym ja to montował u siebie, to kabelek przeciągnąłbym sobie przez szynę i tą ostatnią część szyny i tak zaślepił, żeby to wyglądało w ten sposób. Wydaje mi się, że to jest o wiele bardziej estetyczne. Natomiast jeżeli wypada Wam gdzieś kabel na środku szyny, to też się nie martwcie. Przez otwór, który jest tutaj gotowy, albo przez taki, który sobie wywiercicie, przeciągnijcie ten kabel, podłączycie go tutaj do zasilacza i też będzie wszystko działać. Zaraz sobie ten zasilacz spróbujemy podłączyć, tak samo jak ten drugi. No i jak podłączę szynę, to będę Wam pokazywał poszczególne lampy, jak świecą. Mam tutaj prawie wszystkie modele, nie mam tylko lamp wiszących tubek. Wklejam Wam tutaj zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Zasilacze są potrzebne, ponieważ ten system jest na napięciu czterdzieści osiem woltów, to jest napięcie obniżone poniżej pięćdziesięciu woltów, czyli napięcie bezpieczne przy normalnych warunkach, to znaczy, że jak dotkniecie przewodów nawet przy włączonym świetle, to Was prąd nie porazi. Zacznijmy sobie może od tego zasilacza zewnętrznego. Mam tutaj kabel z wtyczką, raczej wewnętrznego. Zobaczymy, czy tu jest łatwe podłączenie. Podpinam sobie jeden przewód i drugi. I fajnie, łatwo się to podłącza. Mamy takie podłączenie jakby nie na kostkę, nie potrzeba próbnika, także to jest zrobione bardzo fajnie. Zaraz go sobie tu gdzieś zamontujemy na szynie. O, podłączamy do prądu i zaraz sobie włożymy jakąś lampę, zobaczymy, czy to będzie działać. Nie działa. <laughs> Mieliśmy małe cięcie, bo okazało się, że miałem podłączony zasilacz dobrze, ale listwy nie miałem podłączonej dalej do prądu, więc zatrzymałem sobie filmik i to podłączyłem. Mamy tutaj reflektorki, które emitują światło punktowe. Tutaj mamy wąski kąt świecenia, trzydzieści sześć stopni. Zobaczcie może na tym obszarze za mną, jak to wygląda. Jak widać, światło nie oświetla za dużej przestrzeni, mimo tego, że jest to blisko. O, zobaczcie sobie tam dalej. I te reflektorki występują w trzech rozmiarach tubek. Zobaczcie tu sam ten reflektorek dosyć ciężko się obraca, prawie o trzysta sześćdziesiąt stopni. No, moim zdaniem to jest zaleta, że on nie jest taki luźny, no bo wiecie, będziecie mieli przez kilka lat tę lampę zamontowaną, no to nie będzie czegoś takiego, że ona Wam zacznie sama się kręcić. Dobrze, że to jest dosyć ciasno skręcone, tak jak powiedziałem. Mamy tutaj trzy rozmiary tych tubek. One są powiązane z tym, że im większy rozmiar, tym większa moc tej tubki, tym większa ilość dawanego światła. One ogólnie dają dosyć dużo światła, bo z tego co pamiętam, tam chyba od około pięciuset do nawet około tysiąca lumenów z jednego takiego reflektorka możecie wyciągnąć.
czyli światła jest sporo. Mamy wersję z barwą światła neutralną, tak jak ten tutaj, i ciepłą. I wszystkie lampy występują w tych dwóch barwach światła. Co ważne, mamy tutaj wysoki współczynnik oddawania barw, to jest C R I dziewięćdziesiąt. On mówi nam o tym, że te kolory oddawane są bardziej wiarygodnie. Czerwony jest rzeczywiście czerwony, a nie wpada lekko w różowy. W takim uproszczeniu można to w ten sposób przedstawić. To jest bardzo ważny parametr. Fajnie, że on jest wyższy. Nic by się nie stało, jakbyście mieli standardowe C R I osiemdziesiąt, tak jak w tym systemie standardowym, chyba L V M z tego co pamiętam, to mimo wszystko fajnie, że tutaj producent zdecydował się na podwyższenie tego współczynnika. Zobaczcie, jak ta lampa świeci. O, a tutaj ciepła. Dla porównania te wszystkie reflektorki też mają kąt świecenia na poziomie trzydziestu sześciu stopni. Tak to wygląda po zdemontowaniu. Tutaj jest jakby taka, takie wycięcia z tyłu na tej obudowie, które mogą sugerować, że to jest zrobione specjalnie po to, żeby jakoś tam zapewnić lepsze odprowadzanie ciepła, chociaż wydaje mi się, że tutaj to jest raczej aspekt dekoracyjny, bo te wcięcia nie są za wysokie, ale całkiem fajnie to wygląda. Więc mamy dwa takie reflektory, tubki, które tutaj Wam pokazałem. Oprócz tego może przejdźmy sobie do tych lamp liniowych. Mamy listwy, listwy LEDowe z kloszem mlecznym. Tutaj właściwie on jest z taką jakby strukturką. Delikatnie można powiedzieć, że on jest mikropryzmatyczny, to znaczy, że on przepuszcza trochę więcej światła i to światło mniej razi w oczy. To jest cecha pożądana, więc on nie jest taki gładki, biały, tylko ma takie oczka. To jest zaleta. Ta lampa ma kąt świecenia sto dwadzieścia stopni, to znaczy, że daje światło ogólne, obszarowe, które rozprasza się po całym pomieszczeniu. Ona występuje w dwóch długościach, pięćdziesiąt i chyba około trzydzieści centymetrów, więc warto, żebyście uwzględnili w swoich projektach przynajmniej kilka takich reflektorków, jeżeli chcecie oświetlić całe pomieszczenie, bo same takie tubki mogą nie wystarczyć. Patrzcie, daje ona dużo światła. Z tego co pamiętam, tam jest chyba około nawet tysiąc pięćset lumenów z takiej lampy można wyciągnąć, czyli bardzo dużo. Jak widzicie, tutaj nie ma już takiego obszaru jak przy tych reflektorach, tubkach, ponieważ mamy światło ogólne. I to bez problemu możecie całe pomieszczenie sobie za pomocą tych lamp oświetlić, nawet większe przestrzenie. Czy zamontujemy ten produkt w jedną stronę, czy w drugą stronę, on działa.
Tak czy tak, czy sobie zamontujecie go na suficie, czy na ścianie, ta lampa będzie świecić. Alternatywą dla tego, czy jakby też inną wersją lampy podłużnej jest taka podłużna lampa z diodami. Ona też występuje w dwóch długościach. Zobaczcie, tutaj już te diody są odsłonięte, więc będą przepuszczać więcej światła. Tu jest kąt świecenia chyba też około trzydziestu sześciu stopni, czyli taka lampa sprawdzi się nad ladą, na przykład tak, taką jak mam tutaj, nad stołem, ale może być też zastosowana w korytarzu, może być zastosowana nad wyspą, czy w jakichś węższych pomieszczeniach, ale może być też zamontowany na przemian, na przykład jedna lampa z kloszem tym mlecznym, dająca ogólne światło, i druga lampa z diodami, dająca światło z wąskim kątem padania. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Zobaczcie na mnie, na ścianę, o widzicie, i też już widać, że ten kąt świecenia jest węższy i ta lampa daje sporo światła. Jak się na nią tak patrzy od boku, to nie razi w oczy, to też jest istotna zaleta. Dopiero jakbyście przechodzili i bezpośrednio sobie na te diody spojrzeli, to światło może Was razić i tu też jest tego światła naprawdę bardzo dużo. I później mamy lampy regulowane. Tutaj jest jedna wersja z widocznymi diodami, ona też chyba występuje w dwóch długościach, ona się chyba nazywa Wall Washer. Zobaczcie, jak fajnie ona wydaje dźwięk, kiedy się te diody obraca. O, przeskakuje tak o kilka stopni, mi się to podoba, nie wiem, jakąś taką satysfakcję mi to daje. I przypinamy sobie ją do szyny. O, i możecie ją skierować fajnie na ścianę, właśnie stąd jej nazwa. Zapewne możecie sobie oświetlić, nie wiem, fronty szafek, możecie podświetlić jakiś obraz, czy właśnie skierować to światło w wybranym miejscu. Tutaj mamy też ten kąt padania wąski, ale już strumień będzie dłuższy, tego światła będzie też sporo, nie możecie go obracać na boki. I kolejny reflektorek, który mam tutaj do pokazania. Zobaczcie, no jest to w pewnym sensie modyfikacja tej lampy. Też mamy tutaj diody, możemy ją sobie przechylać. O, tutaj nie do końca, z drugiej strony do końca i możemy obracać. O, cał-, całkowity obrót jest, aż się odkręci. <laughs> No i zobaczcie, jak ta lampa świeci. O, w ten sposób, czyli podobnie właściwie jak ta, z tą różnicą, że jeszcze możecie sobie ją dodatkowo obracać. Gdzie takie szynoprzewody mają zastosowanie? Moim zdaniem właściwie wszędzie. Bardzo dużą zaletą tego systemu jest to, że w jednym miejscu macie wyprowadzony przewód i dalej możecie sobie to, tą linię rozprowadzać, możecie w każdej chwili dokładać lampy i ściągać. Fajne jest to, że właśnie są tutaj lampy wiszące. <clears throat> Bo często robicie takie realizacje, czy w ogóle zgłaszacie się z pytaniami, że macie stół, a nieraz ten stół jest rozkładany i chcielibyście nad nim mieć jakąś listwę i możliwość przesuwania lamp, więc teraz Nowodvorski daje Wam taką opcję, nawet jak macie na środku wyprowadzony kabel, to ten kabel możecie sobie podłączyć o na przykład w ten sposób do zasilacza. Tutaj by był kabelek i tu dajecie jedną lampę wiszącą, tu drugą i jakoś tam będziecie mogli je przesuwać tak, żeby cały czas równo były nad stołem. Sprawdzi się ten system jako główne oświetlenie pomieszczeń w salonie, w kuchni, w sypialni czy w korytarzu. Bez problemu Wam to wszystko oświetli. Pamiętajcie, żeby wybrać te lampki, ale też takimi reflektorkami i, i tymi diodowymi możecie próbować te realizacje zrobić. Możecie zamontować też ten system w garderobie. Bardzo fajnie dzięki temu, że te szyny są takie cienkie, możecie go sobie tam montować gdzieś nawet pod szafkami. Pamiętajcie, że macie te maskownice w zestawie, one są, które zaślepią pusty obszar, więc te druciki tutaj nie będą widoczne. Co ważne, no ten system nie jest przeznaczony do montażu w łazience, to znaczy, że lampy ani zasilacze nie mają żadnego uszczelnienia przed wodą. Dostaję od Was często zdjęcia z wizualizacjami czy z projektami od projektantów, oni tam dobierają też no, przewody do łazienki. Wiadomo, że może być tak, że zamontujecie nawet gołą żarówkę w łazience i przez lata ona będzie świecić i nic się nie stanie, ale może być tak, że to się popsuje, mogą się popsuć moduły L E D, mogą się popsuć sterowniki, może się popsuć zasilacz. Miejcie to na uwadze, jeżeli chcecie zamontować te produkty w łazience, no to bądźcie tego świadomi. Pokażę Wam teraz jeszcze, jak podłączyć taką końcówkę zasilającą do zasilacza. Mam tutaj zasilacz z Meanwella, akurat stuwatowy. I mam tutaj oznaczenie V minus i V plus na tym zasilaczu i do niego, do tych punktów V minus i V plus podłączę sobie przewody wyprowadzone z końcówki zasilającej. Tutaj nie ma znaczenia akurat biegunowość, czyli która będzie minusem, która będzie plusem, to nie ma żadnego znaczenia w tym systemie. Nie jest tak jak w taśmach L E D, że sobie podłączycie na przykład plus do minusa i Wam nie będzie świecić. Tutaj to będzie działało. O, oczywiście widzicie, no ten przewód jest dosyć krótki, więc prawdopodobnie jeżeli nie będziecie chcieli mieć tego zasilacza tuż nad szyną, na przykład pod sufitem podwieszanym, no to będziecie musieli powiedzieć elektrykowi, żeby to przedłużył, odciągnął, nie będzie z tym żadnego problemu. I z drugiej strony do zasilacza, do oznaczenia L i N, czyli przewód fazowy i neutralny, podłączamy sobie dwa te przewody, to też nie ma znaczenia akurat tutaj, jak je podłączę.
Jak widzicie, z tym zasilaczem montowanym na szynie jest mniej roboty, no ale różnica jest taka, że ten zasilacz montowany na szynie, on Wam będzie zajmował na tej szynie około czterdzieści centymetrów, więc jeżeli będziecie mieli krótsze odcinki, na przykład odcinek metrowy albo dwumetrowy, no to montaż zasilacza na szynie może Wam trochę doskwierać wtedy, jeżeli macie go gdzie ukryć, no to próbujcie wybrać zasilacz zewnętrzny, tak jak ten, no ale jeżeli nie macie, to i tak fajnie, że jest dla Was taka możliwość, żeby sobie zasilacz montowany na szynie zamontować. Mamy podłączony i teraz patrzcie, nie wiem, czy to się uda. O, no już właściwie powinien być prąd w tej szynie. Zaraz sobie zobaczymy. O, i nie ma, widzicie. <laughs> Aha, może mam wyłączone? Nie. No, chyba mi się te druciki przesunęły wcześniej. Tak, zobaczcie, widzicie? Dobrze, że to się nagrało. Zwróćcie uwagę, że te przewody miedziane, one są ruchome i kiedy ja sobie tą szynę przesuwałem pewnie, no to z tej strony mi się wysunęły, tutaj nie doszły do końca, przez to nie stykały się te styki, nie przechodził prąd. Jeżeli będziecie docinali tę szynę, to też możecie spróbować sobie najpierw te druty wyciągnąć, bo kiedyś miałem taką sytuację, że taką płaską szynę ciąłem i tu jakoś mi się to rozlało, bo to źle uciąłem i potem miałem przebicie i miałem kawałek szyny jeszcze do odcięcia, więc możecie sobie wyciągnąć to wcześniej i, i oddzielnie dociąć. Przesuniemy sobie oba te o, druty do końca. O, dobra, patrzcie, teraz jest wpięte i wydaje mi się, że teraz powinno działać. O, widzicie, działa, także potwierdzone, że zasilacz umiem podłączyć i mam nadzieję, że Wy teraz też umiecie, ale jeżeli będziecie mieli z tym problem, czy w ogóle z doborem elementów, z podłączeniem ich potem i tak dalej, w momencie, kiedy składacie zamówienie u nas w sklepie, to po zakupach możecie do mnie zadzwonić, może zadzwonić Wasz elektryk i może zadać jakieś pytania, ja na te pytania odpowiem. Jeżeli jesteście gdzieś z okolic Poznania, to umówmy się, że w niektórych okolicznościach też będę mógł do Was przyjechać, zobaczyć, co jest nie tak. Miały miejsce takie sytuacje, że na inwestycje podjeżdżałem do, do naszych klientów, żeby się upewnić, co nie działa.
Tego systemu nie możecie ściemniać. Jeżeli będziecie mieli ściemniacz, to ściemnianie nie zadziała. Na ten moment nie mamy tutaj dostępnych lamp ze zdalnym sterowaniem Bluetooth i nie ma tutaj możliwości podziału na dwa obwody. Jest tylko dostępny kolor czarny, więc są pewne ograniczenia, ale jeżeli to Wam nie przeszkadza, to sprawdźcie, czy ten system nie będzie dla Was dobrym rozwiązaniem, bo mi się wydaje, że to jest bardzo fajna i ciekawa propozycja, warta rozwiązania, dlatego chciałem Wam to zaprezentować. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, dawajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, a jeżeli macie jakieś pytania, piszcie maila, dzwońcie, piszcie komentarz albo przychodźcie do sklepu. Gdybyście chcieli przyjść do sklepu, to fajnie, jakbyście wcześniej zadzwonili się umówić, bo czasami w tym momencie mogą być inne osoby, później ktoś siedzi pół godziny, wy czekacie, tak kręcicie się, nie wiecie, czy iść, czy nie. A jak się umówimy, no to ja Wam zagwarantuję, że wtedy będę miał czas tylko dla Was. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Cześć.